Moja historia zaczyna się tak. Jest jedno z wrześniowych popołudni, w których nie byłem w pracy i akurat szef dzwoni do mnie i mówi: Teksas. Myślę sobie, hmm, no nie byłem w Teksasie, ale o co chodzi? Szef w dość oszczędnych słowach mówi: no myślę sobie, dobrze, też kojarzę, chociaż nie jestem aż tak mocno procesorowy. Potem pojawia się kolejne hasło, które wyjaśni Wam już znacznie więcej. Threadripper. Nowego Threadrippera do zakupu przez sklepy nie było już od czterech lat, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyszła seria pięć tysięcy i to było ostatnie, co tak naprawdę A M D miało do zaprezentowania w tej serii. No i miałem poznać nową generację tego, co A M D nazywa najpotężniejszymi procesorami na świecie. Tak więc spakowałem walizkę, poleciałem do Teksasu, zobaczyłem, czy nowe procesory Threadripper są w stanie pokonać rekordy poprzednich generacji procesorów, czy są one w stanie dostarczyć coś nowego oraz co tak naprawdę daje dziewięćdziesiąt sześć rdzeni. Zacznijmy od tego, że Threadripper nie jest dla Ciebie. No dobra, no chyba że na przykład tworzysz modele aerodynamiczne konstrukcji budynków czy pojazdów, albo zajmujesz się animacją włosów na poziomie tak dużej szczegółowości, że potem to jest używane, nie wiem, na przykład w firmach Pixara. Albo transmitujesz pięćset obrazów na żywo w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Jeżeli tak robisz, wtedy można powiedzieć, że nowe Threadrippery faktycznie są dla Ciebie. W innym przypadku, no nie byłbym taki pewien. Ale A M D nową generacją Threadripperów opartą o architekturę Zen cztery chce dać szansę nie tylko tym, którzy będą pracowali w wielkich firmach i będą kupowali sprzęty od H P, Della, Lenovo, które będą już gotowymi jednostkami, ale także i tym, którzy chcą sobie taką jednostkę zmajstrować. Dlatego też po latach nieobecności i przeskoku architektonicznym wracają także Threadrippery bez dopisku Pro. Czyli takie, które teoretycznie będziecie mogli kupić, ale nie wiem, czy będziecie w stanie wydać na przykład trzydzieści parę tysięcy złotych na procesor. Być może tak. W takim razie do wyboru będziecie mieli trzy jednostki: Threadripper siedem dziewięć osiem zero X, siedem dziewięć siedem zero X oraz siedem dziewięć sześć zero X. Wszystkie wydajne, wszystkie z bardzo dużym poborem energii na poziomie T D P wynoszącym trzysta pięćdziesiąt watów. Oczywiście, jako że są to jednostki z grupy High-End Desktop, to nie będziemy mieli wszystkich funkcjonalności i wszystkich możliwości, jakie będą w serii Pro, o tym za chwilę. Natomiast dostaniemy no, na przykład takie rozwiązania jak chociażby sześćdziesiąt cztery rdzenie w najmocniejszym wariancie, a także sto dwadzieścia osiem wątków, czterdzieści osiem slotów P C I Gen pięć, co prawda to nie aż sto dwadzieścia osiem, które znajdziemy w modelach Pro, natomiast zawsze to już coś. Ogólnie procesory będą miały osiemdziesiąt osiem używalnych takich przestrzeni z dziewięćdziesięciu dwóch całkowitych, co jest dużą liczbą, natomiast nie tak dużą jak sto czterdzieści osiem i sto czterdzieści cztery używalne w przypadku Threadripperów Pro. Konfiguracja pamięci także będzie nieco inna, bo tym razem będziemy mogli sobie pozwolić na czterokanałowe pamięci R D I M, co oczywiście jest mniejszą ilością niż w przypadku ośmiu kanałów, jakie dostajemy w Threadripperach Pro, ale umówmy się, w dalszym ciągu mówimy o ogromnym przyroście mocy obliczeniowej. I żeby ją wykorzystać, musimy mieć oczywiście płytę główną, na której umieścimy odpowiednio taki duży procesor. No i potrzebujemy płyty w standardzie S T R pięć, czyli czymś, co jeszcze nie jest jakoś nie wiadomo jak drogie, natomiast na pewno jest droższe od większości płyt pod procesory konsumenckie, takie zazwyczaj zaadresowane do grania czy codziennego korzystania. No dobra, ale po co nam na przykład sześćdziesiąt cztery rdzenie? No to jest oczywiście wszystko bardzo przyszłościowe, bo tak naprawdę nie wiemy, w jaki sposób będą rozwijały się sieci generatywne albo modele uczenia sztucznej inteligencji. Może się okazać, że być może ta wydajność procesora będzie czymś ważniejszym niż wydajność karty graficznej, przynajmniej w części zastosowań. Być może N P U będzie mocniejsze od C P U w pewnych zastosowaniach. Na razie tego nie wiemy, dlatego taki procesor, takie rozwiązanie od A M D wychodzi nieco przed szereg i pozwala zdecydować deweloperom, czy to nie będzie na przykład dla nich optymalna droga tworzenia jakichś domowych aplikacji czy przetwarzania dużej ilości danych. Najwięcej rdzeni dostaniecie oczywiście w Threadripperze siedemset dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X, tam będzie ich sześćdziesiąt cztery, ale jeżeli wystarczą Wam na przykład trzydzieści dwa, to możecie zdecydować się na Threadrippera siedem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt X, a jeżeli dwadzieścia cztery są dla Was wystarczające, Threadripper siedem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt X także będzie dobrą opcją. Oczywiście największy, najdroższy Threadripper dostanie także więcej pamięci cache L trzy, bowiem dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów. W tańszych wariantach będzie to po sto dwadzieścia osiem megabajtów. W dalszym ciągu całkiem sporo. Ale słuchajcie, tak zwane konsumenckie Threadrippery to jedno, te najpotężniejsze, najlepsze na świecie Threadrippery mają oznaczenie Pro. I takim przemysłowym przeskokiem, który jest ważny dla tych wszystkich, którzy zajmują się konstrukcją wielowątkowych, wieloelementowych urządzeń korzystających z Threadripperów, jest to, że pobór mocy procesora zwiększył się z dwustu osiemdziesięciu pięciu watów poprzedniej generacji do trzystu pięćdziesięciu watów, oczywiście w ramach wskazania T D P. Przedstawiciele A M D zapewniali mnie w Teksasie, że w sumie to dyskutowali na ten temat na wiele sposobów, bo oczywiście jeżeli chodzi o implementację tego w jakichś większych sieciach, gdzie znajduje się więcej takich komputerów, no to pojawia się problem większego zużycia energii. Natomiast zdecydowano, że trzysta pięćdziesiąt watów to jest jeszcze taki próg bólu, który nie będzie wymagał jakiejś gwałtownej zmiany architektury. A w dodatku za tym wzrostem energii idzie też wzrost efektywności na każdy wat. A M D chwali się, że ich sześćdziesięcioczterordzeniowy Threadripper siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt pięć W X jest w stanie renderować rzeczy dwukrotnie szybciej i to wszystkie rzeczy, niż konkurencyjny Intel Xeon, który też ma sześćdziesiąt cztery rdzenie. I to przy dwa razy większej efektywności na każdy wat, jaki jest w konstrukcji Threadripperów. I to trzysta pięćdziesiąt watów przy tej zwiększonej efektywności jest nawet ekologiczne. O tyle, że oczywiście nie zawsze musimy używać całej tej mocy i na przykład jeżeli mamy oprogramowanie Pro, to wtedy też, e, jesteśmy w stanie optymalizować to, a właściwie nie my, bo A M D będzie nam to wszystko robiło. I wtedy ta moc jest zużywana bardzo efektywnie, możemy dostawać skoki wydajności, kiedy ich potrzebujemy. Możemy też, jeżeli nasza praca opiera się na stałym taktowaniu, no tak naprawdę dostawać, e, określony pobór mocy i go po prostu nie przekraczać. No ale A M D tę premierę Threadripperów sygnuje przede wszystkim jednostką Threadripper Pro siedem dziewięć dziewięć pięć W X z dziewięćdziesięcioma sześcioma rdzeniami i stu dziewięćdziesięcioma dwoma wątkami. Szalone liczby, prawda? W efekcie taktowanie takiego jednego procesora bazowe wynosi, no, zaledwie dwa przecinek pięć gigaherca.
Tylko tutaj akurat trzeba pomyśleć o tym, że taki procesor nie ma typowych zastosowań, tak jak w grach, gdzie potrzebujemy bardzo dużej wydajności, natomiast nie potrzebujemy aż tak dużo rdzeni. Kiedy chcemy wykorzystać dziewięćdziesiąt sześć rdzeni, to najpewniej używamy ich w zastosowaniach, które trwają wiele dni albo wiele tygodni. Chodzi o jakieś bardzo powolne obliczenia, na przykład związane z obliczeniami meteorologicznymi, gdzie pewne rzeczy szacuje się tygodniami po to, żeby pomiar był jak najbardziej dokładny. Taka stacja musi działać długie tygodnie bez przerw i wtedy to niższe taktowanie jest nawet pożądane, bo zmniejsza się ryzyko niepowodzeń i po prostu błędów, które mogłyby się wydarzyć przy pracy na wysokich obrotach. Jednocześnie A M D daje możliwość boostu, co jest cechą charakterystyczną dla architektury Zen cztery. Możemy podbić to taktowanie no, pod pięć gigaherców, nawet lekko powyżej pięciu gigaherców i to są oczywiście rewelacyjne wyniki. I oczywiście nie będziemy korzystać cały czas z takiego taktowania, natomiast możliwości są i te możliwości pozwalają też dopasować to rozwiązanie do wielu różnych środowisk pracy. Pozwalają także na bicie rekordów. Tak więc bidon z ciekłym azotem w dłoń, gigantyczny komin do chłodzenia gotowy, wielki procesor także zamontowany na odpowiedniej płycie. I czy jesteśmy w stanie wykręcić wynik, który przebije ponad sto czterdzieści osiem tysięcy punktów Cinebench, jakie osiągnęły jednostki EPYC w oficjalnym pomiarze? No pomyślmy przez chwilę. Oczywiście, że ten wynik dało się pobić, natomiast jak bardzo dało się go pobić, możecie obstawiać. Skoro mieliśmy bazowe sto czterdzieści osiem tysięcy, to jak myślicie, sto pięćdziesiąt? sto sześćdziesiąt? Okazuje się, że niemal od razu wylądowało sto siedemdziesiąt tysięcy punktów i cała sala była już po prostu przejęta. Wszyscy stali przy ekranie, bardzo trudno było mi już cokolwiek nagrać. Natomiast udało mi się zarejestrować moment, w którym przechodziliśmy po coraz wyższych progach punktowych sto siedemdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt cztery tysiące i wreszcie udało się osiągnąć sto osiemdziesiąt tysięcy na dziewięćdziesięciosześciordzeniowej jednostce. Szalone liczby i przez moment wszyscy czuliśmy się tak kolektywnie fajnie, tak po prostu jakbyśmy byli w jakiejś wielkiej sportowej rywalizacji. Przy czym trzeba przyznać, że no, mówimy o komputerach, mówimy o rozwiązaniach, które będą służyły do raczej innych celów niż mierzenie, jak bardzo wydajny może być procesor. Ale na tym właśnie polega miłość do technologii. Nie chodzi tylko i wyłącznie o to, jakie praktyczne zastosowania mogą się dla niej pojawić. Czasem po prostu fajnie zobaczyć, że coś może osiągnąć wielką moc. A co do tej wielkiej mocy, Michał, który w naszej redakcji zajmuje się tego typu testami, przeprowadził już bardziej praktyczne testy już w naszym, powiedzmy, chipowym środowisku. I tutaj możecie zobaczyć te rezultaty. W skrócie jest potężnie. Myślę, że wszyscy się tego spodziewali. Myślę, że ludzie, którzy pracują z podobnymi jednostkami, wiedzieli, że tak naprawdę dostaje się poziom mocy, który jest nieosiągalny dla większości konsumenckich rozwiązań. Także to było moje krótkie wrażenie z przyszłością technologii, przyszłością, której być może nie będziemy widzieć, ale jej efekty z pewnością zobaczymy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i poczekajcie. Hongkong? Okej. Dobra. No to zobaczymy, gdzie będę w następnej podróży. Do zobaczenia. Cześć.